Siemanko, dzisiaj opowiem Wam, jak w prosty sposób możecie założyć konto swojej organizacji w naszej aplikacji AiPAX. Po kliknięciu przycisku Zarejestruj się na głównej stronie przechodzimy na ten pulpit. Tutaj mamy do wyboru, czy zakładamy konto jako pacjent, czy organizacja. W naszym przypadku będzie to organizacja. Wpisujemy nasz mail, tworzymy hasło, powtarzamy i klikamy Zarejestruj. Mamy również możliwość zarejestrowania przez konto na Facebooku oraz przez konto Google. W następnym kroku wpisujemy swoje dane, imię, nazwisko, powtarzamy adres mailowy, wpisujemy numer telefonu oraz N I P naszej firmy. Wybieramy, czy jest to działalność sportowa, czy medyczna. Jeśli nasza działalność to U K S, zaznaczamy, że jest to uczniowski klub sportowy. Po tym klikamy Zakończ. Po kliknięciu system przekierowuje już nas do głównego pulpitu, gdzie mamy założony profil już naszej organizacji. I tak naprawdę możemy zaczynać zabawę z całym systemem. Na temat tworzenia pierwszych zajęć oraz wprowadzania trenerów do systemu mówię w innych poradnikach, więc warto sprawdzić nasz kanał na YouTubie. Jeśli potrzebujecie pomocy, zapraszam do umówienia spotkania, na którym pomożemy we wdrożeniu waszej organizacji. Link znajdziecie poniżej.